Ja tutaj to pytanie już zadawałam niejednokrotnie, ale mogłabym je zadać jakieś 1500 razy, a i tak byłoby mi daleko do tego, jak często samej sobie je muszę zadawać. Czego ja się tak naprawdę boję? Jakie są moje lęki i czy one rzeczywiście towarzyszą mi na co dzień, czy tylko raz na jakiś czas przypominają o sobie? I w jakich momentach o nich pamiętam, kiedy łatwiej jest mi o nich zapomnieć. Ja sobie zrobiłam nawet całą listę jakichś takich zagadnień na temat strachu, bo mam takie wrażenie, że strach miał nas chronić. Ma nas chronić. No, patrząc z pierwotnego punktu widzenia, to strach, stres jest reakcją na zagrożenie. I jak tak myślę sobie, kiedy ja się czuję zagrożona, bardzo dużo mi się pojawia mniej i bardziej błahych odpowiedzi. Bo można się bać, nie wiem, ciemności, pająków, gołębi. Ale można się też bać odrzucenia, porzucenia, samotności, miłości, jej braku, bliskości i całej tej reszty w związku z relacjami, w związku ze związkiem na przykład. Tu nie chodzi tylko o jakąś relację bardziej lub mniej romantyczną, bo tego się boimy w każdych interakcjach. Znaczy boimy się, ja się boję. Jak mam się tak obnażać, po to tu jestem, to ja się piekielnie boję. Boję się mieć złamane serce, boję się być naiwna, boję się być wykorzystana. Boję się, że uwierzę w coś, w co ktoś będzie chciał, żebym uwierzyła i w efekcie końcowym będę się czuła głupia. Jest coś takiego jak efekt końcowy? Efekt chyba musi być na końcu. Znaczy może być w trakcie, ale efekt... <laughs> No to generalnie na samym końcu będę się czuła naiwna, głupia, dziecinna. Można wymieniać dalej. A później się okaże, że ten koniec wcale nie jest końcem. Że może mi się wydawać, że no i klops i znowu kończę w tym samym miejscu. I znowu się nie udało. Znowu siedzę w jakiejś pętli, znowu cykl zamykam tymi samymi emocjami, co poprzedni.
Ostatnio gdzieś przeczytałam taką pierdołę, że albo się rozwijasz, albo powtarzasz. Powtarzasz błędy, powtarzasz sytuacje, powtarzasz momenty, w których masz poczuć się znowu tak samo, żeby może wyciągnąć z tego jakąś lekcję. I jakby nie patrzeć, staram się traktować moje lęki jako wskazówki. O wskazówkach też już, nie wiem, chyba na jakimś odcinku o drogowskazach albo coś tam, że dostajemy sami od siebie tyle wskazówek, ale z jakiegoś powodu lęk jest tą wskazówką, której najmniej chcemy słuchać. Bo złość też jest wskazówką. Chciałam powiedzieć, że złość też jest lękiem. Ale w sumie to tak. Złość jest reakcją na lęk. Złość jest reakcją na bunt. W ogóle jest buntem. Złość jest buntem. <laughs> I mówię o tym śmiejąc się. A tak naprawdę dogłębnie mnie to porusza, bo ostatnio pierwszy raz złapałam swoją złość. Ostatnio, no może trochę nadaję temu wyjątkowości, ale pierwszy raz zobaczyłam siebie, kiedy jestem zła. I byłam zła w miejscu, w którym zazwyczaj czułam strach. Tam, gdzie coś powodowało mój strach, tam, gdzie właśnie działo się coś, co doprowadziłoby mnie prawdopodobnie parę lat temu do ataku paniki. Tam ostatnio się wściekłam. <laughs> Kurde, aż mi głupio, bo najczęściej właśnie wspominałam tutaj o tym, że ja mam taką obcą relację ze złością, że ta złość jest dla mnie taka niepoznana, bo tak rzadko ją w życiu czułam. A okazuje się, że u mnie strach wychodzi z tego samego miejsca, w którym mogłaby się pojawić u innych złość. I trwając w tej emocji, przypominając ją sobie, widzę, jak często byłam w życiu przerażona. U mnie strach zawsze pojawiał się tam, gdzie pojawiała się desperacja. I okazuje się, że emocje nierzadko trzymają się za ręce. Emocje nierzadko idą nawet nie parami, tylko grupami. Idzie chmara emocji. W ciężkich, ciężkich momentach pojawia się bardzo wiele emocji, które aż szkoda wpychać w różne szufladki i separować je od siebie, bo przecież one są razem, one są grupą. I tam, gdzie przestraszyłam się, że byłabym odrzucona, Tam pojawiła się złość, która pojawiła się przez strach, a strach pojawił się przez uczucie niesprawiedliwości. Niesprawiedliwość pojawiła się tam, gdzie miałam wrażenie, że nadużyłam siebie i dałam od siebie coś, czego wcale nie chciałam dawać, więc mnóstwo tego. To nie jest tylko złość. I to nie jest tylko strach. Tak siedząc z tym moim lękiem, zadałam sobie kolejne pytanie. Dzisiaj będzie dużo pytań. Robimy quiz. Kiedy pierwszy raz się czegoś bałam? I czy ten strach był rzeczywistym strachem o przetrwanie? Właśnie nad tym się zastanawiam. Czy jeżeli, oczywiście no mój pierwszy strach pojawił się, kiedy byłam dzieckiem, bo. U każdego to raczej jest trochę inny wymiar strachu. I oczywiście, że jako dziecko przestraszyłam się, że nie przetrwam. Oczywiście, że kiedy pierwszy raz, albo tak tam, gdzie wyobrażam sobie, gdzie pierwszy raz pojawił się mój strach, to ja się bałam, że tego nie wytrzymam. Bałam się, że sobie nie poradzę. I będąc zmuszona do tego, żeby sobie poradzić, ten strach ewoluował w bardzo różne formy. I jak dziecinne by to nie było, to mój strach przez większość mojego życia ewoluował na bieżąco w różne formy histerii. Bo no jakby nie patrzeć, dziecko, które się boi, zaczyna histeryzować i odstawia <laughs> jakieś tantrum. I ja też <laughs> odstawiałam jakieś tantrum. Czy to właśnie gorzki płacz, czy tarzanie się po ziemi i nie, jak jestem dorosła, już nie tarzam się po ziemi. Ja po prostu bardzo mocno płaczę. Albo płakałam. Teraz to jestem taka dojrzała. Ale widzę, że w każdym z tych momentów mogła pojawić się złość, wściekłość na zasadzie kurwa, dlaczego życie znowu skazuje mnie na coś takiego? Przecież ja znowu boję się, że sobie nie poradzę. Przecież to jest takie niesprawiedliwe. I kluczowe tutaj też jest chyba słowo znowu. Tam, gdzie czułam, że znowu coś się dzieje. To też jest taka emocja idąca z bardzo dawna, że jeżeli jako dziecko, jako dzieciaki jesteśmy poddawani czemuś, jakiegoś rodzaju traumie w kółko i w kółko i w kółko, to przyzwyczajamy się do tego, że ta trauma jest. I jeżeli w dorosłym życiu no już nie odrzucał mnie mój rodzic, a jednak znowu czułam ten sam lęk, co wtedy, to znaczy, że ja nie umiałam wyjść z pętli.
Jeżeli czułam, że znowu sobie z czymś nie poradzę, a tak to dokładnie tak mi to towarzyszyło, że jeżeli ktoś mnie odrzucał, a ja wpadałam w te moje tantrum, <laughs> ja sobie to od razu wizualizuję, ale tutaj zajechałam jakimś amerykańskim, wizualizuję sobie dziecko, które w supermarkecie leży na podłodze i histeryzuje, że chciałoby coś dostać, że chciałoby kupić sobie mamby i rodzic mówi, że nie, a dziecko na to w ryk i na ziemię i że mamby. <laughs> Tak właśnie porównałam złamane serce do gumy rozpuszczalnej. W ogóle no, nawet nie wiem, czy ja takie sceny z tymi mambami i podłogą w supermarkecie odstawiałam, ale na pewno jako dziecko roztrzaskało mi się serce na milion kawałków z powodu tego, że moje potrzeby emocjonalne nie były zaspokojone. I źle to brzmi, ale na własne życzenie roztrzaskiwałam sobie to serce jeszcze wiele razy w przyszłości, żeby znowu poczuć się tak samo. Żeby znowu. Znaczy, oczywiście to nie jest tak, że ja tego chciałam, co nie? <laughs> Nie chciałam mieć złamanego serca, ale jakimś magicznym trafem bez przerwy trafiałam do miejsc, gdzie to moje serce właśnie się roztrzaskiwało ponownie. I nie robiąc z siebie męczennika, teraz zaczynam powoli widzieć, że sama do tego doprowadzałam. I to jest okrutne, bo nie lubię patrzeć na małą siebie i myśleć, a ty taka głupia, sama sobie zobacz. Myślałaś, że tu serio ktoś twoje serce złapie jak takie kruche, jak takie jajko i będzie się tym jajkiem opiekował. Mali, proszę cię. Oczywiście jest mi siebie strasznie żal, bo to moje jajko, biedne takie roztrzaskane, to tam zbierałam już po prostu potłuczone skorupki i rozlane żółtko, żeby znowu gdzieś je dać i powiedzieć, proszę, zobacz, tutaj ono było już tyle, ono przeszło. To na pewno ty go nie rozbijesz, prawda? Ba, mi się nawet wydawało, że w tym lęku i w tej gigantycznej, bo ja się niczego tak w życiu nie bałam, jak właśnie tego, że znów ktoś roztrzaska mi serce. I jakoś tak to wychodziło, że wręczając to moje rozbite jajko komuś, ja już zamykałam oczy, wiedząc, że zostanie ono rozbite. No, ja dosłownie mentalnie już się na to przygotowywałam i no, czy w takim razie ja sama nie doprowadzałam do tego, skoro wiedziałam, że to się wydarzy? I oczywiście później dochodzą te momenty, w których znajomi to mnie z każdą kolejną opcją rozbitego jajka ostrzegali, że Mali, tylko bądź ostrożna, tylko uważaj. A ja na to, no wiem, przecież nie doprowadzę do tego kolejny raz, żeby mi się jajko rozbiło.
Koleżanka napisała mi dzisiaj coś takiego ładnego, aż wam to przeczytam. <clears throat> Jakbym miała swoje serce przyrównać do jajka, to twoja osoba jest jak aksamitna poduszka, która to jajko otuli. A ja oczywiście się wzruszyłam totalnie, bo no tak, przecież ja kreowałam od dnia numer 1 mojego rozwoju emocjonalnego swoją osobę tak, żeby nie daj Boże nie doprowadzić do tego, do czego doprowadzali inni. I liczyłam, że w ten sposób, jeżeli ja będę taka, jaka chciałabym, żeby ktoś był dla mnie, to trafię na taką samą osobę. To trafię na kogoś, kto też zobaczy mnie jako jajko. I głupie to jest strasznie. <laughs> Głupie to jest okropnie, ponieważ no tak, karma wraca. Jak jesteś dobry, to w końcu ci się to dobro zwróci. Mhm, no tak. Tylko może nie testuj tego dobra. Nie testuj karmy. Nie sprawdzaj, czy skoro jesteś dobry dla jajek, to że w takim razie ktoś też miałby być. To tak nie działa. Twoje działania nie są wyznacznikiem tego, jak inni będą działać. Odeszłam totalnie w ogóle od tematu lęku. Zajebiście. Trzeba o jajkach gadać. Ale ja tak lubię. Bo tutaj się mogę trochę porozwijać na temat mojego lęku i to nie jest tak, że tylko tego się boję. Standardowo boję się bardzo wielu rzeczy. Ja jestem chronicznie zlęknionym człowiekiem. Ale myślę sobie czemu? Czy ja się boję tego, czego już doświadczyłam? Czy boję się czegoś, co ktoś inny mi wtłoczył do głowy? Jedno i drugie, oczywiście. Obie odpowiedzi są poprawne. Ponieważ wyciąganie lekcji to jest lekcja sama w sobie. Uczenie się to też wymaga tego, że musimy się nauczyć uczenia się. Kurwa. I ja się nie umiałam nauczyć chociażby takiej ciekawej rzeczy, jak to, że rzeczywiście boję się rzeczy, które już przeszłam, bo boję się, że się powtórzą. To całkiem logiczne. Ale nie boję się tylko tego, że się powtórzą, tylko boję się, że tym razem ja już tego nie dźwignę. Boję się, że już jak to się powtórzy znowu, to mi pęknie żyłka i nie dam rady. I nawet siebie nie umiem poklepać po plecach, że Mali, skoro już to przeżyłaś, to czemu tym razem miałabyś nie przeżyć? Skoro już udało ci się przeżyć coś takiego, to następnym razem możesz wyciągnąć z tego tylko kolejną, bardziej wartościową lekcję, albo może jakąkolwiek. <laughs> Bo jak tak sobie patrzę też wstecz, to na przykład nie mam takiego poczucia, że ja w kółko dobierałam sobie takich ludzi, że oni zawsze byli tacy sami pod jakimkolwiek względem. To zawsze było totalnie coś innego, a jednak cały czas jakaś lekcja tam się mieliła. W ogóle to mam katar. No i <laughs> cały czas jakaś lekcja się tam mieliła, pomimo tego, że ja byłam starsza, ja byłam inna, ludzie wokół mnie byli inni, okoliczności były kompletnie inne, ale to uczucie znowu nierzadko mi w tym towarzyszyło. Że naprawdę mimo tego, że wszystko było inne, to ja czułam, kurwa znowu, znowu jest to samo. Ale co jest to samo? Co się powtórzyło? To jak się czuję? To dlaczego znowu się tak czujesz? Jakiej lekcji nie wyciągnęłaś, co? I to wyciąganie lekcji było tym trudniejsze właśnie przez to, że wszystko <laughs> było inne, że okoliczności były inne, ale moje uczucia pozostały niezmienne. Moje podejście zostało niezmienne. Ja naprawdę za każdym razem, jak mi się łamało serce, i ja tu nie mówię o związkach tylko, no oczywiście w związkach triggerujemy się najbardziej i tak, w związkach praktycznie za każdym razem czułam, że znowu mam złamane serce i znowu jestem odrzucona, znowu jest mnie za dużo i jata, jata, jata z moim stylem przywiązania lękowym. Ale w przyjaźniach i w rodzinie też to było. Też znowu się pojawiało to uczucie. Naprawdę jak ja patrzę na siebie, na swoje życie, to widzę, jakbym biegła na jakiejś taśmie i bez przerwy sobie powtarzałam, że Jezu, to była masakra, to doświadczenie było strasznie ciężkie, już nigdy więcej do tego nie dopuszczę. I byłam pewna, że tym razem rzeczywiście tak będzie. A później zmieniały się okoliczności, ja się zmieniałam, zmieniali się ludzie wokół mnie i sypało się, a ja na to: Jezu, to była masakra, to doświadczenie było strasznie ciężkie, już nigdy więcej do tego nie dopuszczę. I ja nie jestem głupia. <laughs> Mam się za naprawdę inteligentną osobę. <laughs> I nawet jak już się miałam za taką, jak do mnie dotarło, że taka chyba jestem. A to wchodziłam w nową relację i znowu później sobie mówiłam: Jezu, to była masakra, nigdy więcej do tego nie dopuszczę.
I z tego <laughs> zmęczenia już musiałam w końcu... Ja często tutaj na odcinkach mówię o takim momencie, jak ja... Już mi coś jebło. <laughs> Już przelało mi się i miałam dość. I ten moment dość sprawił, że obejrzałam się za siebie, zobaczyłam, że to była masakra. Nigdy więcej do tego nie dopuszczę. <laughs> I stwierdziłam, że chyba rzeczywiście coś jest nie tak. Że coś musi być. Coś musi być kurwa źle, że ja ciągle powtarzam tę samą szopkę. Chyba pora faktycznie coś zmienić. Bo no tak, świat jest okrutny. I ludzie są okrutni. I ja mogłabym siedzieć w tym bagnie i w kółko, już nie zapętlę tego kolejny raz, w kółko powtarzać sobie tę samą frazę, użalając się nad sobą i szukając jakiejś wizji na to, że nareszcie kolejne podejście udowodni mi, że już wyszłam z tego cyklu. Nie! Psia mać, to ja muszę wyjść z tego cyklu. To ja muszę ocknąć się i zobaczyć, gdzie ja tymi moimi małymi stópkami dreptam, że non-stop biegam po tej taśmie. Nie mam uniwersalnej rady, jak zobaczyć swoją taśmę. To jest chyba proces, który trwa na co dzień. W tym procesie na co dzień musimy doświadczać uświadamiania sobie tych miejsc zapętlania, tych momentów, kiedy o, to znowu robię to samo. Znowu, zobacz, tak już, to już próbowałaś i to nie działa. Zobacz, zobacz. I ja naprawdę nierzadko, ostatnio miałam parę takich sytuacji, że wyobrażałam sobie, jak właśnie świat zewnętrzny miałby mi udowodnić tę moją tezę, że zasługuję na coś lepszego. Czekałam na to potwierdzenie od świata i naprawdę ja muszę na siebie w głowie krzyczeć. Tam najwyraźniej jest gniazdo mojej złości. I mówię sobie, kurwa, na co ty czekasz? Na co, czego ty chcesz? Chcesz, żeby ci było lepiej? To zrób se lepiej. Przestań czekać, aż ktoś ci zrobi lepiej. Przestań czekać, aż ktoś ci udowodni twoją wartość, tylko wreszcie sama ją sobie podkreśl. Jezu. Głupia jesteś? Nie jestem głupia. No to o co chodzi? No jestem straumatyzowana i przerażona. Ale czego się boisz? Że sama sobie nie potrafisz tego dać? Boisz się, że skoro inni ci tego nie dają, to boisz się, że sama sobie tego nie dasz, tak? Całkiem logiczne ma to sens, Mali, przykro mi.
Kurde, miałam chyba zrobić jakąś pauzę na rzecz tego, żeby dać wam się zastanowić nad <laughs> jakąś odpowiedzią. Czego Mali może się bać? To nie jest wcale takie łatwe. Ja sobie nie umiem na to odpowiedzieć momentami. I muszę się karcić za chęć do tego, żeby bać się dalej. Muszę się karcić za to, że szukam ratunku od wszechświata, żeby mi pokazał, że nie ma się czego bać. A później robię sama sobie takie ła! Idź powtórz jakiś chujowy schemat. Ła! Przestrasz się znowu. Zobacz, zobacz. Udowodnij sobie, że warto siedzieć w tym bagnie mentalnym. Bo ja serio, tutaj uwaga, tu wam zostawię miejsce. Czego się boisz? Wystarczy ci tyle miejsca? Czy potrzebujesz czegoś? Ja się boję... <laughs> Dzięki, że nie powiedziałeś nic. Co ja powiem o sobie może? <laughs> Ja się boję. Ja się boję. Ja się boję być zaangażowana. Boję się być dla kogoś i boję się tego, że ktoś będzie dla mnie tylko na moment. Boję się wierzyć w coś, w co chciałabym wierzyć na zawsze. Boję się przemijania, boję się braku kontroli. Chyba już kiedyś o tym mówiłam i ciekawe, że od momentu, kiedy o tym tutaj powiedziałam, to też moje podejście się zmieniło na takie uroki rozwijania się na bieżąco. Wspomniałam kiedyś o tym, że jednym z moich największych życiowych lęków był ten przed śmiercią. I troszeczkę rozwinęłam tamten temat, ale teraz tak dobitnie widzę, że to była tylko moja potrzeba kontrolowania czegokolwiek. I uwaga, słuchajcie tego, słuchajcie tego, jaki super wniosek. Tak, ja bałam się tego, czego nie mogę kontrolować. A skoro tam bałam się czegoś, co dosłownie to jest jedyna rzecz, której nie mogę kontrolować wcale, bo na pewno umrę. <laughs> Jezu. I skoro obieram sobie cel, że okej, boję się tego, czego na pewno nie mogę kontrolować, to na pewno nie mogę nic z tym lękiem zrobić i jestem w tej właśnie mentalnej beznadziei. Bo nic z tym nie zrobię. Skoro się tego boję, a to na pewno się stanie, to wszystko jest już jebać. <laughs> Przed chwilą nagrałam fragment, w którym znowu smaruję osobę, którą smaruję tutaj notorycznie na tym podcaście. Jak nie wiecie kto to To znaczy, że nie smaruję jej wystarczająco często. Moja siostra jest artystką i jej ogromnym lękiem jest to, że jej obrazów nikt nie kupi za ogromne pieniądze. No, oczywiście każdy artysta chciałby móc utrzymywać się ze swojej sztuki. No i na rzecz tej ambicji lękowej, jeżeli ona boi się, że nikt nie kupi jej obrazu za ogromne pieniądze, no na rzecz kontrolowania tego lęku, ona tego obrazu nie wystawi w ogóle na sprzedaż. Bo nawet jeżeli wystawiłaby go za mniejszą kwotę i ktoś by kupił za tę mniejszą kwotę ten obraz, to po <laughs> pierwsze będzie się zastanawiać, czy w takim razie nie powinna była go wystawić za więcej, a po drugie to nie zapobiegnie temu lękowi, że no skoro ktoś kupił za małe, to co z tego, no to za duże nikt nie kupi. Bez sensu. To jest walka z tym lękiem, wystawienie tego obrazu. To jest walka z lękiem w jej przypadku. Ja też mam takie obrazy. Też mam takie rzeczy, które boję się, że nie <laughs> sprzedadzą się za ogromne kwoty. I to nie chodzi o to, że ja też jestem artystką. No nie. Tu chodzi o to, że ja na przykład moje serce oddaję. I boję się, że nie zostanie docenione. Więc oddaję je w jakiś głupi sposób, żeby na pewno nie zostało docenione, bo jest takie dostępne i można je sobie wziąć najwyraźniej, więc po co je doceniać? I tym samym, o Jezus, zaczęłam jakoś psioczyć na siebie. Zdenerwowana jestem. Tak naprawdę tutaj oczywiście humorem próbuję obkręcić wokół tego, że się boję. I że mnie momentami te lęki zżerają. Czasem czuję, że nie mogę tutaj gadać o tym, że coś jest dla mnie wymagające, bo jak miałabym jakąś fajną radę dać. Jedyne, może to jest coś cennego, co mogę tutaj zostawić. Pokazać, że jestem tylko człowiekiem. Jakby nie dało się jeszcze tego zauważyć. Że co z tego, że kręcę podcast psychologiczny, skoro czasami odstawiam jakieś głupoty emocjonalne i nie umiem sama siebie zrozumieć w tym, czego się boję. I się miotam w tym lęku, powtarzam stare schematy i nawet na drodze samorozwoju wciąż czasem wracam do miejsc, które są na taśmie. Czasem sama znowu z lęku rozbijam swoje jajko, żeby nikt inny mi go nie rozbił. I tak chyba musi być. To chyba jest... I nie musi być tak, że ciągle powtarzamy schematy, tylko jeżeli powiemy sobie, że już nie chcemy powtarzać jakiegoś schematu, to i tak jest szansa spora, że znowu go powtórzymy. I najcenniejsze jest powiedzieć sobie, stojąc kolejny raz na tej taśmie i powtarzając kolejne okrążenie wokół stadionu, Że znowu stoisz na taśmie. Znowu Mali, wycofka. Nie, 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 już wiesz, jak to jest. Już wiesz, że tego błędu nie chcesz powtarzać. Przecież tak już próbowałaś. Przecież to już robiłaś to w ten sposób i to nie działa. Jak chcesz, to powtarzaj sobie ten błąd do zżygania. Ale nie chcesz, nie? Więc najcenniejsze, co możesz sobie dać, to te lekcje, jak to jest wyjść z taśmy. I nawet jak na nią znowu wrócisz. Nawet jak popełnisz znowu ten sam błąd. Jak ci się znowu to jajko rozbije, no to trudno, to przynajmniej już jesteś o krok dalej, bo wiesz, że chcesz pozbyć się tego schematu. Już nie chcesz tak <laughs> siedzieć na tej taśmie. Nic nie szkodzi. Jak czasem wrócisz na taśmę, no to trudno, no to przynajmniej dwa kroki do przodu, jeden do tyłu. Spoko, luźno damy radę. Nie mam siły. Idę leczyć katar. A ty się nie bój. Nie ma się czego bać. A nawet jak ci się wydaje, o, wiesz jak mówią tam, strach ma wielkie oczy. A jeżeli nawet po zamknięciu oczu boisz się, to znaczy, że chyba boisz się czegoś w sobie, nie? No to zamknij oczy i poszukaj.